Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na praktykę jogi skierowaną na poprawę naszego trawienia. Co będzie Ci potrzebne? Mata, wygodny strój i tyle. <laughs> Wyłącz wszystkie wygłuszacze, zagłuszacze, wszystkie różne urządzenia, które gdzieś tam w domu oddają różne dźwięki, telewizję, radio. Znajdź sobie kawałek miejsca, rozłóż matę, karimatę bądź poćwicz na dywanie. Okay? Usiądźcie sobie w siadzie na piętach. Jeśli ten siad jest dla Was niewygodny, to możecie usiąść na poduszce do medytacji, na kostce do jogi, na podusi, w siadzie skrzyżnym, tak jak lubicie. To zaczynamy. Usiądź wygodnie, wydłuż kręgosłup, oprzyjcie dłonie częścią grzbietową na udach, zamknijcie powoli oczy. I weźcie spokojny wdech nosem i wydech nosem. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech nosem i wydech. Z kolejnym wdechem unieś ramiona do góry. Połączcie dłonie nad głową i z wydechem dłonie do mostka. Jeśli praktykujesz według przyjętej intencji, to czas, aby ją przyjąć. Wdech, ramiona góra. I z wydechem połączone dłonie do mostka i powoli otwórz oczy. Zaplećcie dłonie i krążymy w jedną stronę i w drugą stronę. Z wdechem unieście ramiona do góry, barki od uszu. Przeciągnijcie się w jedną stronę, do centrum i w drugą stronę. Wracamy do centrum, rozplatamy ramiona. Barki od uszu i z wydechem skręcamy się. Prawa dłoń na lewym udzie, lewa ręka do tyłu. Cały czas jest wydłużony kręgosłup. Wdech rośnij, wydech pogłębiamy. Wdech, ramiona góra i wydech, druga strona. Z wdechem rośnij do góry, wydłużaj kręgosłup, wydłużaj czubek głowy skierowany do sufitu, do nieba i z wydechem pogłębiaj. Wdech, ramiona góra i wydech. Wdech, góra i wydech.
Z wdechem wróć do centrum, ramiona góra i z wydechem dłonie na kolana. Z wdechem mostek do przodu skieruj. I z wydechem zaokrąglamy kręgosłup, łopatki oddalają się od siebie, pępek do kręgosłupa, podwinięta kość ogonowa. Jeszcze wdech i wydech. Jeszcze dwukrotnie wdech i wydech. Wdech i wydech. I wracamy, rozluźnij ramiona i teraz krążymy. Otwieramy naszą klatkę, rozluźniamy barki, ramiona. I na zmianę. Płyniemy na zmianę, super. Ok. Teraz przechodzimy do dandasany. Wyprostuj nogi, wydłuż kręgosłup. Palce skierowane do sufitu, do nieba, pięty wbite w matę. Wydłużamy kręgosłup. I teraz prawa noga do zgięcia. Przenosimy prawą stopę za lewą nogę. Wydłuż się, unieś ramiona do góry. Wdech. I z wydechem możemy lewą ręką przytulić nasze prawe kolano i skręcamy się. Dłoń oprzyj, wydłużaj kręgosłup. Z wdechem rośnij, z wydechem pogłębiaj skręt. Możecie także, jeśli jesteście bardziej zaawansowani bądź czujecie się na siłach w skrętach, nie są dla Was trudnością, możecie zahaczyć łokieć o kolano. Zamiast przytulać, zahaczyć łokieć o kolano. I tutaj jeszcze mocniej wchodzimy w skręt. I spokojny oddech. I wracamy centrum, ramiona góra i z wydechem opuszczamy. Prawa stopa wraca na swoje miejsce, teraz lewa do zgięcia. Wydłużony kręgosłup, stopa jest przyklejona. Wdech i z wydechem najpierw przytulimy, rośnij do góry, bark od ucha, rośniemy góra, wdech. I z wydechem pogłębiamy skręt. Wrócimy sobie do centrum i teraz zahaczymy łokieć. Rośnij góra, wyciągaj się i z wydechem pogłębiaj skręt.
Spokojny oddech. I wdech, wracamy, wyprostuj i z wydechem idziemy do skłonu. Wyciągamy, wydłużamy kręgosłup. Możesz złapać za kostki, za stopy. Jeśli nie sięgasz, możesz kocem bądź paskiem do jogi, paskiem do spodni złapać stopy. Wydłuż się. Barki od uszu. Myśl cały czas o tym, że chcesz brzuch przykleić do swoich ud. I powoli przez zaokrąglone plecy wycofamy się, skrzyżujcie nogi i przechodzimy do klęku podpartego. Ustawiamy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami na szerokość bioder, zadzieramy palce stóp, bierzemy wdech i z wydechem pies głową w dole. Wydłużamy się, wyciągamy, spokojny oddech i pospaceruj. I zostań, zatrzymaj. Teraz prawą dłonią łapiemy za lewą łydkę. Jeśli sięgasz niżej, możesz złapać za kostkę, za piętę. Skręcamy się. I wraca prawa dłoń na matę. Jeszcze pospaceruj. I teraz lewa dłoń łapie. I wracamy pies głową w dole, pies głową do góry. Otwórz klatkę piersiową. I wydech, skręcamy się za jedną piętą do centrum i za drugą. Przechodzimy, pies głową w dole. I teraz przejdź stopami do dłoni. Jeśli jest to możliwe, staramy się na prostych nogach. Wydłużamy kręgosłup. I teraz prawa noga do zgięcia, prawą dłoń zostaw na macie i lewa ręka góra.
Wraca dłoń. Jeszcze raz. Otwieramy. I wróć. I góra. I jeszcze raz. Wróć. I góra. Wracamy. Wydłuż kręgosłup. Obie nogi wyprostowane. Nie pogłębiajcie przeprostu. Tu jest zawsze mikrougięcie. Zwłaszcza panie muszą tego pilnować. Wydłużamy się. Lewa do zgięcia. Dłoń podparta, lewa i prawa ręka góra. I wracamy. I góra. I dół. I góra. I dół. Jeszcze raz. I wróć dół. Wydłużamy kręgosłup. I wydech, skłon. Rozluźnij. Wracamy. Wydłuż kręgosłup. I teraz prawa stopa daleko do tyłu. Przyklejamy nasadę palców. Prawa dłoń na macie, lewa ręka góra. I spójrz za dłonią, bądź przed siebie, jeśli jest to dla ciebie duży wysiłek. I wraca dłoń i jeszcze góra. I wracamy. Do przodu się wyciągnij i góra. Przód i góra. Jeszcze raz. Przód i góra. Wraca dłoń do podparcia. Unosimy tułów do góry. Unosimy tułów, kolano, kostka. Odsuwamy ramiona stabilnie. I teraz prawa dłoń do przodu, lewa do tyłu. Skręcamy się. Góra, wdech i wydech. Góra i wydech. Góra i wydech. Jeszcze raz. Góra i wydech. Wracamy centrum. Dłonie na matę. Stopa lewa do tyłu, pies głową w dole. I znowu przechodzimy stopami do dłoni. Wydłuż kręgosłup.
Wydech, skłon. Jeszcze raz wdech. I teraz lewa stopa do tyłu. Lewa dłoń zostaje, pięta jest uniesiona lewa, prawa ręka góra. I wraca dłoń i góra. Z wydechem. Teraz przed siebie, wydłuż się, wdech i wydech góra. Przed siebie i góra. Przed siebie i góra. I ostatni wdech i wydech góra. Wraca dłoń na matę, stabilnie brzuch aktywny, pięta uniesiona. Unosimy tułów do góry. Ramiona od uszu. I teraz lewa dłoń do przodu, prawa do tyłu. Wdech góra i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni wdech i wydech. Wróć góra, dłoń na matę, stopa do tyłu, wydech, pies głową w dole. I wdech, pies głową do góry, otwórz. I teraz kolana szeroko, łączymy duże paluchy stóp. Przechodzimy do balasany. Czoło odłóżcie na matę, przedramiona na macie. Teraz połączymy kolana. Dłonie przeniesiemy do tyłu. Czoło odłóż na matę i weźcie 5 spokojnych wdechów i wydechów. I powoli przez zaokrąglone plecy uniesiemy się do góry. Położymy się teraz na matę.
Przenosimy stopy do przodu i powoli, kręg po kręgu odkładamy nasz kręgosłup na matę. Wyprostujcie nogi, weź wdech i teraz przyciągamy prawą zgiętą. Przyciągnij, barki są rozluźnione, nie napinaj ramion, ramiona, łopatki są przyklejone do maty. Wydłużony kręgosłup, przyciągamy i spokojny oddech. I teraz lewa dłoń na prawym kolanie, prawa ręka na zewnątrz i lewa ręka przyciąga prawe kolano. Możesz głowę zostawić skierowaną, twarz skierowaną do sufitu, do nieba, bądź skierować wzrok za prawą ręką, spoglądając. Prawy bark przyklejony do maty, pamiętajcie. I spokojny oddech. I wraca prawe kolano do klatki piersiowej. Teraz przytul do prawego lewe i pokołyszcie się na boki. Przytulamy kolanka do brzucha. Przytulamy. I teraz wyprostuj prawą nogę, zostaje lewa. Przytulamy lewą. I prawa dłoń na lewym kolanie, lewa ręka do boku, prawe kolano, lewe kolano w prawo. I spójrz teraz za lewą dłonią. Spokojny oddech. I wraca lewe kolano, prawe przytul jeszcze raz. I teraz dłonie na szczyty kolan, kolana połączone i rysujemy koła. Z wdechem oddalamy, z wydechem zbliżamy do naszego brzucha. 4 koła w jedną stronę i 4 koła w drugą stronę.
Przytul jeszcze raz kolanka. Skrzyżujcie łydki i przez kołyskę do siadu. I wracamy przez zaokrąglone plecy do kołyski. Zmień skrzyżowanie nóg. Jeszcze raz zaokrąglone kołyska. Do siadu. Kołyska. Do siadu. I teraz powoli już się ułóżcie na macie. Do relaksu. Wydłużcie kręgosłup. Przeciągnijcie się, wypnijcie pięty, ręce przenieście za głowę, przeciągnijcie się i z wydechem rozluźnijcie przyjemnie ciało. Zamknijcie sobie oczy i ja Was poprowadzę przez relaks. Zamknij oczy, rozluźnij ciało. Teraz odnajdź swój oddech w ciele. Gdzie on teraz się znajduje? Czy jest w klatce piersiowej, czy w brzuchu? Zauważ gdzie. Spokojne oddechy. Pozwól, aby twoje ciało przyjemnie się rozluźniło. Niech się rozluźnią stopy, kostki, łydki, uda, biodra, brzuch, klatka piersiowa, ramiona, ręce, dłonie, szyja, twarz, głowa. Pozwól, aby oczy się rozluźniły, skronie. Rozluźnij tył głowy, tył szyi, plecy, pośladki, tyły nóg, aż po pięty. I weź 5 spokojnych wdechów i wydechów, bądź nawet 10, 15. I pozwól sobie zostać w tym relaksie, w tym wyciszeniu, rozluźnieniu. Wsłuchaj się w swoje ciało. Gdy poczujesz się gotowy, zacznij powoli poruszać ciałem, poruszać palcami, kostkami, nadgarstkami.
Przeciągaj się, ziewaj, wzdychaj, wykonaj taki ruch, jaki lubisz najbardziej. Obróć się na jeden bok i powoli, podpierając się górną ręką, unieś się do siadu w moim kierunku. Weź wdech, unosząc ramiona do góry i z wydechem połączone dłonie ściągnij do mostka. Jeśli praktykowałeś, praktykowałaś według przyjętej intencji, zweryfikuj ją teraz. Zbliż brodę do mostka, pokłoń się sobie, podziękuj sobie za ten czas. Podziękuj swojemu ciału. Wdech, ramiona góra i z wydechem połączone dłonie ściągnij do mostka. Powoli otwórz oczy, uśmiechnij się do siebie. Ja Ci serdecznie dziękuję za tą praktykę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba, że poczujesz się lepiej. Dziękuję Ci serdecznie. Namaste.